Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów D P F F A P.
Idealny Kevlar powinien być,
Idealny Kevlar. Idealny Kevlar powinien być zawsze czysty, to znaczy, że bardzo dobrze wyszły mi zawody.
zapewniać komfort podczas jazdy.
Idealny Kevlar powinien przede wszystkim być dopasowany do danego zawodnika, żeby dobrze mu się jeździło na motocyklu.
Elastyczny, wygodny, no i żebyśmy w nim wyprzedzali rywali.
Idealny Kevlar powinien mieć herb w bardzo widocznym miejscu.
Podobać się kibicom, bo ich doping dla nas jest oczywiście najważniejszy.
Idealny Kevlar powinien być w kolorach klubowych, czyli żółto-biało-zielony.